Trójmiasto. Największa aglomeracja w północnej Polsce. To tutaj powstaje Trasa Kaszubska. Strategiczny dla tej części kraju 40-kilometrowy trakt drogowy swój początek mieć będzie w węźle Wielki Kack, gdzie Aarsleff wykonał fundamenty 15 obiektów mostowych.
Znajdujemy się na terenie budowy drogi krajowej nr 6 Słupsk-Gdańsk. W strategicznym punkcie, czyli skrzyżowaniu dróg krajowych nr 6 i numer 20. Firma Aarsleff na tej inwestycji ma za zadanie wykonać posadowienie pośrednie przy pomocy prefabrykowanych pali żelbetowych. Na całej inwestycji nasza firma zainstalowała około 25 km pali żelbetowych oraz wykonaliśmy ponad 200 testów nośności pali.
W miejscu tej ważnej inwestycji dominowały grunty mineralne spoiste i niespoiste, a ze względu na wysoki poziom wody gruntowej oraz brak jednorodności gruntów w obrębie obiektów, warunki te zostały zdefiniowane jako złożone. W takich okolicznościach zastosowanie pali prefabrykowanych jest najlepszym rozwiązaniem. Gwarantuje ono nie tylko szybsze wykonanie prac, ale co również istotne, pale prefabrykowane charakteryzują się wysokimi parametrami w zakresie trwałości, a ponadto bardzo dobrze nadają się do wykorzystania w warunkach występowania gruntów słabonośnych i wysokiego poziomu wody gruntowej.
Na terenie budowy niespotykanym rozwiązaniem jest instalacja pali pod kątem 25 stopni, do czego też musieliśmy odpowiednio przygotować maszyny.
Wbijanie prefabrykowanych pali fundamentowych w trudnych warunkach gruntowych pod nowe obiekty mostowe to nasza specjalność.